Cześć, tu Ada. Witam Was na kanale ABC Kosmetyczne. Dzisiejszym filmem rozpoczynamy cykl środowych spotkań z naszymi gośćmi specjalnymi. W dzisiejszym odcinku jest z nami Kasia, która zajmuje się stylizacją rzęs i paznokci. Witamy, Kasiu.
Witam.
Kasiu, powiedz nam proszę na początek, czym się dokładnie zajmujesz, jak wygląda Twoja praca?
Na co dzień prowadzę salon kosmetyczny, w którym nie tylko wykonuję stylizację, ale także szkolę z zakresu kosmetyki, z zakresu stylizacji rzęs oraz paznokci.
Powiedz w ogóle, skąd się wziął taki pomysł, żeby zajmować się właśnie tym? Czy to był jakiś taki impuls, czy zawsze wiedziałaś, że chcesz się tym zajmować?
To było, tak jak większość rzeczy w moim życiu, bardzo spontaniczna decyzja i jak już zaczęłam, to nie umiałam przestać.
Ale jest to Twoja pasja, rozumiem, że
Jest to w tej chwili moja pasja, jedna taka największa, o niczym innym nie potrafię myśleć, niczym innym się nie zajmuję, tylko tym jednym tematem.
super. A powiedz, jakie byś dała rady takim osobom początkującym, które chciałyby się zająć właśnie stylizacją paznokci? Od czego w ogóle zacząć?
Pierwsze, co trzeba zrobić, to zdać sobie sprawę z tego, czy naprawdę lubimy takie rzeczy, czy lubimy zajmować się takimi rzeczami manualnymi, no i nie poddawać się, nie zrażać, bo w większości przypadków jest tak, że klientki kupują sobie swoje zestawy i zrażają się po jakimś czasie, po prostu trzeba brać na siebie porażki, wyciągać z nich wnioski i brnąć dalej, próbować.
Czy to jest taka praca, do której nadaje się każdy, czy jednak trzeba spełniać jakieś predyspozycje, żeby się zajmować stylizacją paznokci?
Myślę, że każdy, kto chce to robić, będzie to robić. Także jeżeli ktoś naprawdę ma taki plan, ma taki pomysł na siebie, to warto brnąć w to i testować samego siebie.
Mhm. Czy to jest poza pasją taka praca, z której można wyżyć, że tak powiem, czy to raczej traktować należy jako po prostu pasję, dodatkowe zajęcie?
Myślę, że na początku, kiedy jest ten czas testowania swoich możliwości, bardziej należałoby to traktować jako pasję, jako coś, co w przyszłości mogłoby nam dać jakieś zarobki, z których można by było wyżyć, ale myślę, że na początku lepiej skupić się na tym, aby dojść do perfekcji i nie czerpać jakichś nie wiadomo jakich dużych korzyści majątkowych z tego, ale jednak jako test dla samego siebie i sprawdzić swoje możliwości.
Mhm. Czy jakby najpierw inwestycja w siebie i rozwój własny i dopiero później gdzieś tam...
Myślę, że na takiej zasadzie można by było to przyjąć. Bardzo ważne są szkolenia, bardzo ważne są targi kosmetyczne, prenumerata czasopism, wszystko, gdzie są nowości, skąd możemy czerpać jakąkolwiek wiedzę, bo to jest nie tylko jedno szkolenie na przykład z zakresu manicure hybrydowego, ale także wszystko inne, co wiąże się z tym tematem. Myślę, że jest to na tyle ważne, że trzeba oddać się naprawdę temu w 100%.
Jasne. A powiedz, czy jeżeli chodzi o stylizację paznokci, to też są jakieś trendy, jakieś mody, które są, nie wiem, w nawiązaniu na przykład do trendów w modzie? Czy to jest tak, że pewne rzeczy są w danym momencie na topie, można powiedzieć, a później przemijają, czy raczej to zależy od tego, jak klienci po prostu czego chcą, czego oczekują, w jaki sposób to się kształtuje?
No i jest to kwestia bardzo indywidualna i też na podstawie moich doświadczeń mogę powiedzieć, że każda klientka jest inna, każda lubi co innego. Na pewno jest to związane z jakimś trendem modowym, na pewno jest to związane z ubiorem, tak samo jak kolory, które następują po sobie, kolor musztardowy, butelkowy, zielony, one po sobie tak samo jak w ubraniach, jednak na paznokciach też potrafią w tym samym czasie królować, więc jakoś to jest ze sobą na pewno powiązane.
A powiedz w tym momencie, co jest takie na topie, jakby co najczęściej wybierają klientki na ten moment, jeśli chodzi o paznokcie?
Teraz jest taki bardzo naturalny trend, czyli baby boomer, French, paznokcie w naturalnym kolorze. Są to paznokcie w kolorze takim naturalnie cielistym, naturalnie różowym. To są takie kolory, które najczęściej, aczkolwiek jak we wszystkim są takie odłamy, gdzieś są klientki, które uwielbiają tylko czerwone paznokcie i to się nie zmienia, lub takie, które uwielbiają tylko czarne i jest to po prostu już ich taki stały element. Także jeżeli jakaś klientka przychodzi, to ja zawsze mniej więcej wiem, czego oczekiwać, czy potrzebujemy dużo czasu na jakieś zdobienie, czy jest to klientka jednego koloru i po prostu wiem, że po raz kolejny robimy tylko czerwone. Jest to naprawdę kwestia bardzo indywidualna i w zależności od typu kobiety, od temperamentu, od typu urody, od ubioru. Jest naprawdę wiele elementów, które wpływa na to.
Mhm. Ja ostatnio obserwuję coś takiego, że dużo osób zaczęło się zajmować paznokciami. Dużo się widzi, że powiedzmy osoby, które nie pracują, siedzą w domu, stawiają ogłoszenia, że robią paznokcie. Jak to wpływa na rynek, jeśli chodzi właśnie o takich profesjonalnych stylistów, a takie osoby indywidualne, które gdzieś tam w domu się tym zajmują?
Zawsze jest to jakiś sposób na siebie, tylko musimy pamiętać, że też nie zawsze stylizacje, które są wykonane nieprofesjonalnie, często zdarza się tak, że one są po prostu szkodliwe dla klientki. Mogą być użyte nieprawidłowe produkty lub mogą być użyte w sposób nieprawidłowy. Więc już pomijając te kwestie klientek, bo raczej klientki, jeśli już są przyzwyczajone do jakiegoś salonu kosmetycznego, to po prostu do niego chodzą, ale jest to taka kwestia bardziej bezpieczeństwa, sanitarna, to jest kwestia sterylizacji, dezynfekcji narzędzi, także jest naprawdę tyle elementów, które myślę, że w domu dla takiej początkowej stylistki są nieosiągalne. Więc warto sobie rozważyć, czy Czy wybieram bezpieczeństwo, czy wybieram jednak tańszą opcję i idę do kogoś, kto...
No właśnie, bo to jest często kuszące, że jest taniej i właśnie jakby nie myśli się o tym, że to nie do końca może być dla naszego zdrowia tak naprawdę dobre i korzystne.
No myślę, że odpowiednie szkolenia to jest podstawa, żeby się dowiedzieć. Oczywiście, jeżeli ktoś zachowa wszelkie środki ostrożności, to można by było rozważyć taką propozycję, aczkolwiek uważam, że takie elementy jak sterylizacja narzędzi nie są przestrzegane raczej w domach, dlatego że jest to dosyć kosztowna sprawa i biorąc mniejszą kwotę za taką stylizację, no myślę, że po prostu by się to nie opłacało dziewczynie, która w domu gdzieś próbuje własnych sił sterylizować narzędzia na własny koszt, za to, co zarobi jako początkowa stylistka.
Mhm. Jasne. <clears throat> No właśnie, a na co zwracać uwagę, jeżeli się wybieramy właśnie na paznokcie gdzieś do jakiegoś salonu, bo też wiadomo, że salon salonowi jest nierówny. Jakby na co patrzeć, aby mieć tą pewność, że to jest osoba profesjonalna i że na pewno jesteśmy bezpieczne, że tak powiem, w takim salonie.
No dla mnie główną zasadą takiego bezpieczeństwa jest płyn do dezynfekcji dłoni, który wszyscy wiedzą, u mnie leje się litrami i podstawową zasadą jest przestrzeganie narzędzi jednorazowych, czyli przy klientce otwieram frezy, których używam, otwieram pilniczek, wszystko, czego używam, jest jednorazowe i moje klientki o tym wiedzą. Na to warto zwrócić uwagę, dlatego że jest to taka kwestia, tu już nie chodzi o zdrowie tylko nasze, ale wszystko, co się dzieje, roznosi się wokół, roznosi się w autobusie, roznosi się w domu, wszystko, co dzieje się w salonie kosmetycznym, osiada na naszych ubraniach, wieziemy to do dzieci, także warto tego przestrzegać i zwracać na to uwagę.
Jasne. Powiedz, jeśli chodzi o paznokcie, to jeśli mogłabyś przybliżyć, jakie paznokcie są jakby dla kogo polecane, w sensie takim, kiedy robić swoje naturalne paznokcie, kiedy raczej właśnie, nie wiem, przedłużać, używać tipsów. Jakby jeżeli ktoś jest taki, że nie zna się na tym, tak, jaki wybór jakby ma podjąć, na jakiej podstawie wybierać właśnie?
Przedłużenie paznokci jest dla kobiet, które z jakichś względów nie potrafią, nie mogą uhodować swoich własnych paznokci naturalnych.
<clears throat>
No, często trafiają się płytki, które są cienkie, łamliwe, no i z różnych względów, na przykład ze względu na pracę, no nie da się uhodować tych paznokci takie, jakbyśmy chciały. Wtedy decydujemy się na paznokcie przedłużane. Po jakimś czasie przedłużania tych paznokci, paznokcie naturalne już są w takim stanie, że jesteśmy po prostu położyć żel, stworzyć stylizację na paznokciu naturalnym. Więc myślę, że jest to kwestia tylko początkowego przedłużenia, a później po jakimś czasie jest to już stylizacja na paznokciach, które tam pod spodem, pod tym żelem nam się wzmocnią i pięknie odrosną.
Jasne. Dziękuję Ci bardzo, Kasiu. Myślę, że tutaj dużo się dzisiaj nasi oglądający dowiedzieli właśnie na temat stylizacji paznokci, ale ja wiem, że Ty jeszcze zajmujesz się również stylizacją rzęs. Czy to prawda?
Tak, zgadza się.
No właśnie, powiedz nam może coś więcej o stylizacji rzęs.
Stylizacja rzęs jest stylizacją Myślę, że nie dla każdego. To też zależy od tego, jaką pracę wykonuje Pani. I często nie zdajemy sobie sprawy z tego, ale stan naszego zdrowia również wpływa na to, jak te rzęsy nam się trzymają. Także jeżeli chodzi o stylizację rzęs, warto zrobić taką stylizację testową, sprawdzić, w czym się czujemy dobrze, czy ta stylizacja faktycznie się u nas sprawdzi. I to są takie właśnie elementy, na które musimy zwrócić uwagę. Pamiętajmy, że też stan rzęs nie jest bez znaczenia, także stylizacja jest dla osoby, która ma rzęsy w dobrym stanie po to, aby nie zaszkodzić, nie zniszczyć rzęs naturalnych. Powinny one być na tyle mocne, aby utrzymały tą naszą stylizację. Więc jeżeli jest jakieś przeciwwskazanie, jest powiedzmy osoba po chemioterapii lub osoba, która miała wcześniej jakąś nieudaną stylizację wykonaną, to raczej przestrzegałabym tego, aby zrezygnować i wzmocnić swoje naturalne rzęsy.
Mhm. Dużo się mówi o tym, że osoby, które mają przedłużane rzęsy czy stylizowane rzęsy, jakby nie dbają o odpowiednią higienę tych rzęs i to ma później wpływ na oko i na rozwijanie się różnych chorób. Jak to wygląda? Jakby czego trzeba przestrzegać, jeśli ma się te rzęsy właśnie przedłużane?
Pierwszym takim elementem, który zawsze mówię i zawsze przestrzegam, jest taki, że przez 48 godzin, to jest czas takiej polimeryzacji kleju, gdzie klej osiąga pełne wiązanie, to jest to 48 godzin, rzęs nie moczymy. Jest to takie zalecenie, które po prostu rzutuje na to, jak te rzęsy będą trzymały się w przyszłości, czyli przez te kolejne tygodnie, kiedy będą założone. Po 48 godzinach podstawą jest mycie rzęs. Czasami klientki wychodzą z założenia, że nie będą myły rzęs, ponieważ im powypadają, bo się zniszczą.
No właśnie, tak. <laughs>
Nie jest to prawda. Nasze naturalne wydzieliny, które osiadają na oku, czyli sebum, pot, łzy, są tłuste. Wszystko, co jest tłuste, czy jest to tłuszcz naturalny, czy związany z jakimiś kosmetykami, rozpuszcza klej. Także musimy sobie zdawać sprawę, że rzęsy niemyte trzymają się gorzej niż te, które myjemy i rzęsy trzeba myć.
Mhm.
Do mycia są specjalne szampony, są dostępne u stylistek, prośmy o te szampony, upominajmy się o nie. Także to jest element naprawdę o tyle ważny, że no nie chcemy sobie zaszkodzić. Nasze oko jest na tyle wrażliwe, jest to taki element, gdzie no zadbajmy o to w sposób prawidłowy i wtedy mamy pewność, że jest bezpiecznie.
Mhm. Wiem, że w ostatnim czasie bardzo modne stały się przedłużania rzęs 1 do 1. A jak to wygląda w kwestii tych tak zwanych kępek, czy może jakichś takich właśnie rzęs na paseczku? Czy to się jeszcze stosuje, czy już raczej wyszło z mody, z użycia?
Oczywiście rzęsy na pasku i rzęsy w postaci kępek do makijażu są jak najbardziej cały czas aktualne i najczęściej są to rzęsy, które stosuje się okolicznościowo, czyli na ślub lub jakąś okoliczność taką ważniejszą w życiu, dlatego że wiele kobiet podejmuje takie prace, gdzie posiadanie rzęs jest przeciwwskazaniem do podjęcia tej pracy, czyli jest to praca Chociażby pielęgniarki w szpitalu lub przy żywności. Wymagania sanepidu są takie, a nie inne, musimy ich przestrzegać, ale chcąc raz na jakiś czas to spojrzenie wydobyć, po prostu używamy kępek lub takich rzęs na pasku i jest to założenie rzęs jednorazowe, niezobowiązujące, nie musimy tego uzupełniać, nie musimy w jakiś szczególny sposób o nie dbać, dlatego że one zaraz po prostu same automatycznie z siebie podczas demakijażu schodzą, więc to jest taka alternatywa do tego.
Jasne. A mówiłaś tutaj właśnie o uzupełnianiu rzęs, a powiedz właśnie, jak często należy takie rzęsy stylizowane uzupełniać?
Jeżeli chcemy wyglądać naprawdę dobrze i nie dopuścić do tego, że pojawiają się duże prześwity, to tak najlepiej 2-3 tygodnie, to jest taki optymalny czas. Tam raczej nie starajmy się przedłużyć noszenia tej stylizacji, dlatego że rzęsa, która osiąga już jakąś długość, nasze rzęsy odrastają, musimy sobie zdać z tego sprawę, że one odrastają i wypadają. Tworzy się przeciwwaga, czyli rzęsa zaczyna się wyginać na jedną ze stron, jeżeli odrośnie za bardzo. Nie dopuszczajmy do tego, uzupełniajmy je systematycznie, żeby nie zaszkodzić naszym rzęsom naturalnym, no i żeby ta stylizacja wyglądała na tyle ładnie i na tyle estetycznie. Jednak co 2-3 tygodnie spotykajmy się z tą stylistką i uzupełniajmy. Będzie mniej do uzupełnienia, ale będzie estetycznie i naprawdę, jeżeli zależy nam na efekcie, to jest to dobry czas.
Czy jeśli mamy takie przedłużone, stylizowane rzęsy, to jest jakikolwiek sens stosowania też odżywek do rzęs naturalnych, czyli dodatkowo jakby, czy jakby nie ma tutaj takiego wskazania?
Jedno drugie wyklucza. Jeżeli mamy rzęsy stylizowane, to nie używamy odżywek, dlatego że odżywki zawierają tłuszcze, o które ja mówiłam wcześniej, czyli rozpuszczają nasz klej i myślę, że jedno z drugim to jest takie wykluczenie jedno drugiego.
Mhm. Mhm. Rozumiem.
Czyli albo jedno, albo drugie.
Jasne. Kasiu, bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę. Tutaj myślę, że naprawdę bardzo dużo wiedzy nam przekazałaś, zarówno jeśli chodzi o rzęsy, jak i o paznokcie. Jeżeli interesuje Was to, o czym mówiła Kasia, chcecie się z nią skontaktować, to oczywiście do filmiku będzie dołączony link, aby skontaktować się bezpośrednio z Kasią. A my oczywiście zapraszamy Was na nasz kanał ABC Kosmetyczne. Subskrybujcie nasze filmy, dawajcie łapki w górę, no i oczywiście oglądajcie kolejne odcinki. W kolejnych odcinkach będą kolejni goście specjalni i kolejne rozmowy. Zapraszamy.